Można mieć wątpliwości co do tego, która część naszego ciała spełnia w nim najważniejszą rolę. Bezsporne pozostaje jednak to, że to na stopie spoczywa duży ciężar tej odpowiedzialności. Jak może nam pomóc ortopeda, kiedy spacery przestają być przyjemnością? O tym w tym magazynie na zdrowie. Magdalena Kujawa, witam i zapraszam. Umożliwiają utrzymanie postawy pionowej, pozwalają przemieszczać się, prowadzą do wybranego celu. Muszą służyć nam przez całe życie. Stopy to skomplikowana struktura złożona z blisko trzydziestu kości. Powiązane są ze sobą za pomocą stawów, wiązadeł i mięśni. Układ kości stóp tworzy dwa sklepienia, podłużne i poprzeczne.
Które są jak gdyby ruchome, są amortyzacyjnie przygotowane do obciążenia. Bardzo ważną w stopie jest zakres ruchomości stopy, żeby zgięcie grzbietowe i podeszwowe w obrębie stawu skokowego było naprawdę duże, pełne i żeby nie było jakiegoś takiego momentu, że się naciąga mięsień z tyłu za stopą, bo to daje dyskomfort podczas chodzenia. I jeżeli ten wygląd jest dobry, nie ma dolegliwości bólowych, to, to uważam, że nie trzeba się zgłaszać. Nawet jeżeli mały paluch koślawy się pojawia, to też nie jest problem jeszcze. Z tym można spokojnie żyć. Głównym wskazaniem jest ból, jakaś uciążliwość. Ja apeluję przede wszystkim do tego, żeby ktoś przychodził, jak coś przeszkadza bólowo, bo ja wtedy znajduję przyczynę i wiem, skąd to się bierze.
Gdy wystąpią dolegliwości bólowe, nie należy brać pod uwagę żadnych wiekowych ograniczeń.
Zmiany takie typu paluchy koślawe często operuję już dwunastoletnich, dziesięcioletnich dziewczynek. To zabezpiecza przed tym, żeby potem się nie zniekształcało. Czy też teraz operowałem osiemdziesięciosześcioletnią panią, chyba niedawno, w zeszłym tygodniu, która też miała zmiany, nie mogła sobie dać rady. Powiedziała, że no, to jest niemożliwe, to w ogóle nie boli i żałuje, że tak długo czekała. Najczęściej jest, pacjenci określają, że szkoda, że tak długo czekali, że trzeba było szybciej się zabrać za leczenie operacyjne.
Kobiety stanowią sporą grupę pacjentów gabinetów ortopedycznych. Często z pomocy specjalisty korzystają też sportowcy oraz osoby starsze. W obrębie stopy często dochodzi do zniekształceń powodujących przewlekłe bóle oraz problemy z dobraniem właściwego, wygodnego obuwia. Obecnie motywacją do konsultacji z lekarzem są nie tylko dolegliwości, ale i estetyka.
Są też pacjenci tylko i wyłącznie związani z efektem kosmetycznym, no, przykładowo pacjentki, gdzie mają dużą stopę i chcą skrócić sobie tą stopę i próbuję wykonywać zabiegi, które udaje się tam zmniejszyć stopę o półtora centymetra i to jest też dla nich ważne. To jest dla, nie tylko dla efektów kosmetycznych, ale dla wygody.
Problemom ze stopami można zapobiec albo chociaż je ograniczyć. Od najmłodszych lat trzeba w tym celu dbać o wszystkie mięśnie zawiadujące stopą.
Czyli od podstaw ćwiczenia, wszelakiego rodzaju gimnastyka. A u osób starszych to już przede wszystkim to jest Po, po skończonym, nie wiem, czterdziestym roku życia to powinien, powinien być nasz chleb powszedni. Zawsze robić ćwiczenia rozciągowe, jakikolwiek sport rekreacyjny. Wydłużanie mięśni, to wszystko powoduje komfort życia, wielki komfort życia.
Mamy też dobrą informację dla miłośniczek wysokich obcasów. Zakaz absolutny w tym zakresie to nieporozumienie.
Obcas obcasowi nierówny. Jak jest tam siedemnastka, to, to myślę, że nie można, bo to jest, to jest głupota, bo to bardzo źle się obciąża stopa. Ale przy takich butach koturnowych, nawet na obcasie takim dziesięciocentymetrowym, dobrze wyprofilowanym, to też jest, nie ma problemu. Oby tylko nie były to tylko obcasy, oby poza tymi obcasami potrafiła ta osoba ćwiczyć, ruszać się.
Są oczywiście wady wrodzone i nabyte, na które nie mamy wpływu. Zauważonych zmian lub bólu nigdy nie można lekceważyć. Niestety problemy ze stopami nie zawsze kończą się po wizycie w takim specjalistycznym gabinecie. Czasami niezbędna okazuje się operacja w szpitalu. Ale słowo operacja brzmi mniej groźnie, gdy okazuje się, że jest prowadzona w sprzyjających warunkach przez doświadczonego lekarza. Oddziały szpitalne znaleźć teraz można w pobliżu sklepów i innych punktów usługowych. To obiekty dobrze skomunikowane i dostępne dla wielu pacjentów szukających pomocy specjalistów mało popularnych dziedzin poza publiczną służbą zdrowia.
W naszym szpitalu razem z moim wspólnikiem Krzysiem Galbasem przeprowadzamy zabiegi różnego typu. To jest jak gdyby oddział wieloprofilowy, czternastołóżkowy, gdzie wykonujemy wszystkie zabiegi czyste, to znaczy, żeby nie było żadnej ingerencji na przykład z przewodem pokarmowym. Największa ilość zabiegów tyczy ortopedii i chirurgii urazowej. Szczególnie to są zabiegi takie mało inwazyjne, endoskopowe i to tyczy i chirurgii, i ortopedii, żeby pacjent jak najkrócej był w szpitalu i jak najszybciej odzyskał zdolność do pracy. Pobyty są kilkudniowe, często dwudniowe, czy nawet jednodniowe. I to jest nasz zasadniczy profil. Drugą taką specjalnością, gdzie tutaj dużo zabiegów jest wykonywanych, to jest chirurgia szczękowo-twarzowa. Rzadka specjalność i zdecydowanie z dużymi potrzebami na rynku. Jest tylko jeden ośrodek w Poznaniu, klinika, gdzie wykonują te zabiegi. Mam dwóch bardzo dobrze wyszkolonych operatorów, gdzie wykonują dużo operacji naprawczych czy operacji rekonstrukcyjnych przy wadach wrodzonych. I to są takie trzy naczelne specjalności. Mamy również działania w zakresie ginekologii czy takich drobnych zmian onkologicznych. To też jest w, w naszym zakresie.
Odczuwałem dolegliwości od dłuższego czasu po przejściu na emeryturę, a zresztą również wcześniej. No, okazało się, że mam dolegliwości i kręgosłupa, i ból nogi. No, najpierw zrobiono operację kręgosłupa, okazało się, że ból nogi w dalszym ciągu pozostał.
W sali operacyjnej staram się wykonywać operacje takie, które pozwolą pacjentowi stanąć na drugi dzień na nodze.
Tak jak w przypadku innych organów i części ciała, tak i w przypadku stopy Wielu pacjentów ląduje na stole operacyjnym, bo do lekarza zgłosili się za późno.
Świadomość Polaków jest jednak daleko z tyłu i zgłaszanie się z, z chęcią wykonania zabiegu korekcyjnego, operacyjnego w obrębie stopy jest często dużo za późno. Sprawia to problem operatorowi, przedłuża rehabilitację i daje trochę gorsze rokowanie. Najczęstszymi chyba operacjami są operacje w obrębie przodostopia, czyli zajmuję się korekcją wszelakiego rodzaju paluchów koślawych, palców młotkowatych, płaskostopia poprzecznego, różnych neuralgii w obrębie przodostopia. To są rzeczy, które wymagają operacji bardzo często na kośćcu, czyli ja muszę przeciąć kość, przestawić ją w dobrym układzie, zespolić i stworzyć taką sytuację, żeby ustąpiła dolegliwość, funkcjonalnie, żeby stopa się czuła lepiej. Drugim typem to jest w obrębie tyłostopia operacja i tam jest dużo koślawości stępu. U starszych osób, szczególnie u reumatyków, ta stopa ucieka do środka, chodzi się prawie że na kostce przyśrodkowej, związane to jest z dużymi dolegliwościami bólowymi, następują zwyrodnienia. Trzeba coś zrobić, żeby temu zapobiec. Czyli ja próbuję, póki jeszcze mogę, skorygować ustawienie osi, stępu, czyli kości piętowej, przodostopia, trochę unieść sklepienie, żeby ta stopa wytrzymała przed tym, gdzie będzie już operacja konieczna i tu jest trzeci typ operacji, który wykonuję, czyli usztywnienia. Usztywnienia w zakresie stawu skokowego górnego, dolnego, w obrębie całego stępu. To są operacje, gdzie powodują jakieś zniekształcenie, ale zarazem yy, ustępuje ból po usztywnieniu w jakimś stawie i chory egzystuje dużo lepiej.
Dochodzenie do pełnej sprawności może trwać kilka tygodni.
W zależności oczywiście od tego, co ja robię. Jeżeli jest to operacja na przodostopiu, gdzie ja jak gdyby no, mm, zmieniam układ kości, ale nie ma takich dużych obciążeń, to chory rzeczywiście zaczyna chodzić dość sprawnie po dwóch tygodniach, zaczynając od razu po operacji, ale także rehabilitacja po trzecim tygodniu, kość się wzrasta sześć tygodni. Po sześciu tygodniach jest bardzo już przyzwoity ruch i dobry, dobra możliwość poruszania się, choć stopa jeszcze brzęknie, czyli jest spuchnięta jakiś czas. Jeżeli chodzi o tyłostopie i usztywnienia, to ten chory zaczyna stawać na nodze tak mocno po czwartym tygodniu i podobnie rząd wielkości dwóch, półtora, dwa i pół miesiąca, trzy, żeby uzyskać pełną sprawność. Tak mniej więcej to wygląda.
Czekam, że będę na nowo sprawny, że w krótkim czasie rehabilitacja będzie skuteczna. Wierzę po prostu w umiejętności pana doktora Stawickiego.
Pełen sukces zależy nie tylko od doświadczenia i umiejętności operatora, ale w równym stopniu od pacjenta. Współpraca podczas rehabilitacji z lekarzem i fizjoterapeutą jest niezbędna, by leczenie zakończyło się pomyślnie, bo terapia w gabinecie trwa także po wyjściu ze szpitala.
Potrafię tak określić na początku, po pierwszej wizycie, kto będzie karny, a kto nie. To tak może z doświadczenia wynika, ale bardzo często się potem niestety to pokrywa. I szczególnie przed zabiegiem, jak i po zabiegu, bardzo istotną rolę w leczeniu w ogóle stopy, w ogóle w każdym leczeniu jest współpraca z fizjoterapeutą. To jest ktoś, kto daje drogę, rozćwiczy, rozmasuje, pokaże, jak ćwiczyć. Jeżeli ktoś jest ku temu się poddaje, to naprawdę zdecydowanie są lepsze efekty. Nauka jak gdyby schematu ćwiczeń. W sytuacjach, gdzie trzeba coś rozciągnąć, coś nacisnąć, pacjent sam może nie dać rady i boi się po prostu bólu. Wiedząc, że to jest skuteczne w przyszłości, poddaje się rehabilitantowi i on uciśnie, roz, rozprowadzi ból entezopatyczny, taki więzadłowy, rozciągnie skrócone mięśnie, rozpracuje zakres ruchu, który jest ograniczony. I wtedy to wszystko działa lepiej. Pacjent potem w domu wykonuje ćwiczenia zalecone przez niego. Efekt idzie szybko, przychodzi szybko. To nie jest tak, że, że, że to nie działa, ale musi być współpraca chorego.
Podsumujmy więc tradycyjnie kilkoma poradami. By nasze stopy miały się jak najlepiej, należy nosić wygodne buty, to znaczy takie, które nie ściskają palców. Kiedy zobaczymy haluksy, trzeba wymienić szpilki na przykład na kilkucentymetrowe koturny z dobrze wymodelowaną podeszwą. Kiedy można, chodźmy boso, wspinając się od czasu do czasu na palce. Dobra gimnastyka stóp to również łapanie nimi drobnych przedmiotów. Trzeba uważać też na drobne i większe skoki wagi, a czasem zrobić stopom święto i wykąpać je w ciepłej solance. Aktywny tryb życia jest wskazany zawsze, zwłaszcza po czterdziestce.
Chciałbym powiedzieć, że nie każdą stopę operuję. Bardzo dużo stóp jest takich, które zdecydowanie się nie kwalifikują od razu do leczenia operacyjnego. Bardzo łatwo można różnymi ćwiczeniami, no właśnie teraz podkreślę to wydłużenie mięśnia brzuchatego łydki. To jest taki prosty, proste ćwiczenie, stając na schodach, przy pełni, w pełni wyprostowanych kolanach, spuszczając jak najniżej pięty, czekając aż będzie maksymalny ból w łydce, wyczekać troszkę, wyczekać, wspiąć się na palce, powtórzyć to ćwiczenie kilka razy. Dochodzi do wydłużenia mięśni bez noża operacyjnego kilka centymetrów. To daje luz w stopie, w stawie skokowym, pod stopą i w przodostopiu. Lepiej się chodzi. Pacjenci mówią, to jest niemożliwe, że takie prosta, proste ćwiczenie daje taki komfort. I to jest prawda.